Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Zespół Trąb de Pologne. Przenosimy się, proszę Państwa, w tym święcie muzyki myśliwskiej, które tutaj dzisiaj macie, w przepięknym mieście i w kolebce małego rogu myśliwskiego pszczyńskiego. My przeniesiemy Państwa na chwilę do Francji. Gdzieś 300 lat temu tam zaczęła się nowa era po rogach bawolich, trąbach dłubanych w drewnie i tak dalej. Tam zaczęła się era metalowych trąb myśliwskich, zapoczątkowana przez markiza Antoine de Dampierre, łowczego na dworze Ludwika XIV i XV później, który takie trąby wprowadził do użytku. Sam pisał pierwsze fanfary, sam na tym grał również. Kilka takich ciekawostek po drodze między kilkoma utworami jeszcze Państwu przekażemy. Tutaj, jak widać, wszystko inne. Stroje bardziej jeździeckie niż myśliwskie. To też tradycja we Francji polowań konnych, gdzie konie i psy to było polowanie bez broni palnej, piki, kordelasy, pogonie za zwierzyną. Inne trąby, inne brzmienie, wszystko inaczej, łącznie z tym, że gramy zawsze tyłem do Państwa. Dlaczego to jeszcze za chwilę powiemy. Nie jest to absolutnie brak szacunku. Tak te instrumenty są skonstruowane, że zawsze grało się na nich do tyłu, do jadących za nami. Są lepiej słyszalne po prostu w tę stronę. Przywitaliśmy Państwa ogólnie muzyka myśliwska, ale wśród nich jest bardzo dużo utworów przeróżnych, zwłaszcza w muzyce francuskiej. Między innymi fantazje, utwory niezwiązane w ogóle z polowaniem, to były cyklameny. Taki utworek. I to w technice forte. W tej chwili zagramy drugi utwór w takiej technice mieszanej i głośnej, i takiej cichej, rzewnej radu z francuskiego. La Vert Galant w zielonym stroju.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, trochę o trąbie. Ogólnie na instrumenty myśliwskie mówimy rogi myśliwskie od rogu bawolego, zawsze one jakoś mniej lub bardziej zakręcone. W tym przypadku trombe de chasse, trąba myśliwska, tak pozostaje nazywana. Instrument naturalny, nie ma tu żadnych wentyli, przycisków, klapek wspomagających granie. Wszystko, co Państwo słyszycie, to usta nasze, no i cały organizm, który dmucha powietrze. Co ciekawe, muzyka, brzmienie rodzi się w tym maleńkim ustniku. Cała reszta trąba to jest tylko głośnik. 4,5 metra rurki mosiężnej, zwiniętej do tych rozmiarów i to cały instrument. Czarne wnętrze, czary głosowej, charakterystyka tylko instrumentów francuskich, trąb właśnie, od dawien dawna. Tę część barwiono na czarno po to, żeby zmniejszyć ilość odbłysków słońca, światła zajączków, które czasami oślepiały, zdradzały gdzieś tam, powiedzmy, obecność myśliwych orszaku, który pędził. I instrumenty dopracowane pod względem donośności. Na takich polowaniach par force, tak zwanych ogólnie na siłę, na zagonienie, to były dziesiątki jeźdźców, okrzyki i tak dalej, ten, dziesiątki psów. Jedna sfora około 30 psów. To wszystko pędziło przez las, wrzawa. Żeby w tym było to słyszalne, właśnie te trąby dopracowano pod tym kątem, żeby były donośne i słychać je w dobrych warunkach na około kilometr. I oczywiście rozpoznanie melodii na taką odległość byłoby trudne, ale dlatego grało na tym wielu trębaczy. Oczywiście nie książęta, cały orszak, który się dobrze bawił, ale obsługa polowania, dojeżdżacze, psiarczykowie, którzy podawali fanfary jadącym z tyłu, co się dzieje na przodzie. Że zwierz na przykład wyszedł z lasu, więc wszyscy pędzą na skraj, bo coś się dzieje na polu. Zwierz zawraca i tak dalej. Pod kątem aktualizacji tych wszystkich fanfar przykładem jest również z 1874 roku fanfara Zwierz przechodzi tory kolejowe. Na bieżąco od 300 lat pisano te fanfary, co dotyczące polowania. Jednak w całej gamie tej muzyki myśliwskiej, zwłaszcza francuskiej, mają skatalogowanych ponad 3,5 tysiąca utworów na te instrumenty, od niewielkich, prostych fanfar myśliwskich po duże utwory.
A z tego polowania dotyczy tak naprawdę 50, zaledwie kilka. Cała reszta to marsze, fanfary, hymny, pieśni, msze hubertowskie i tak dalej, które również gramy. No i co? I dalej następny utwór to Dzwony. Jeden z utworów właśnie takich personalnych fanfar, Dzwony na cześć markiza de Dampierre. Właśnie.
Poczekaj, poczekaj. Brawo! Super!